Cześć! Dzisiaj o intuicji. Na sam początek tego filmu podam Ci definicję intuicji, która ze mną najbardziej rezonuje, po to, żebyś wiedziała i wiedział, w którą stronę będzie podążało to wideo. Według mnie intuicja to wewnętrzne wiedzenie, które przekracza świadome rozumowanie. Jeszcze raz. Intuicja to wewnętrzne wiedzenie, które przekracza świadome rozumowanie. W tym filmie będę chciała pokazać Ci, z jakiego miejsca przychodzą przekazy intuicyjne, czym intuicja się charakteryzuje oraz co możesz zrobić, żeby wzmacniać swoje połączenie z intuicją. Dwa słowa o mnie. Mam na imię Agata i po czterdziestce zaczęłam wreszcie słuchać siebie. Notabene właśnie tej intuicji wewnętrznego prowadzenia swojej wewnętrznej mądrości. W wyniku tego dokonałam transformacji swojego życia, zarówno prywatnego, jak i zawodowego, i dzisiaj wspieram kobiety i mężczyzn w ich transformacjach życiowych. Jeśli sesje indywidualne ze mną, to jest coś, co intuicyjnie czujesz, to serdecznie zapraszam, zapraszam, szczegóły w opisie filmu. Wrócę jeszcze na momencik do tej definicji. Wewnętrzne wiedzenie przekraczające e, świadome rozumowanie. Oczywiście nie jest to jedyna e, definicja, wręcz przeciwnie. Większość definicji, na które natkniecie się e, randomowo w internecie, chociażby na Wikipedii, e, jest inna. I te definicje mówią o tym, że intuicja jest fenomenem i zjawiskiem umysłu i jest powiązana z naszym procesem podświadomości. Mi jest bardzo ciężko się z tym zgodzić i według mnie intuicja jest fenomenem serca i jest związana z nadświadomością. Oczywiście to nie, nie jestem odosobniona, żeby nie było, w swoim myśleniu. Jestem w tym obozie, który, który właśnie tak mówi, że intuicja to zjawisko serca i jest powiązane z nadświadomością. Dwa słowa o tej podświadomości, nadświadomości, bo być może są to dla Ciebie pojęcia nowe albo nie do końca jasne. Podświadomość to inaczej nasza indywidualna nieświadomość. To, co ważne, to jest indywidualne. Czyli to, co gdzieś mamy głęboko schowane, czego nie mamy e, świadomości, e, ale jest to nasza indywidualna e, nieświadomość, coś, co jest nasze indywidualne dla tego naszego ludzkiego organizmu. Czym natomiast jest nasza e, nadświadomość? Nadświadomość to jest czysta świadomość, pole czystej świadomości. To jest nasza prawdziwa natura, to jest to, kim jesteśmy w naszej esencji.
Jak ci to, jak ci to brzmi? I z tego właśnie miejsca w moim odczuciu przychodzą przekazy intuicyjne. I jest to zjawisko serca. I teraz słuchajcie, jest taki instytut, nazywa się HeartMath Institute. Nie wiem, czy kojarzycie. Jeżeli jesteście zainteresowani, oni prowadzą całą masę badań nad sercem właśnie. <laughs> Mają fantastyczne książki The Science of Heart, Heart Intelligence. Jeśli Was ten temat interesuje, tutaj no, dzisiaj nie będę temu poświęcała czasu i miejsca, to, to sobie zapraszam Was na, na, na stronę HeartMath Institute. I teraz ten HeartMath Institute, naukowcy w tym instytucie uważają, że serce jest takim naszym mini mózgiem, ale co ważne i co nawiązuje do tej właśnie nadświadomości, o której przed chwilą mówiłam, nasze serce zbiera informacje nie tylko ze świata materialnego, ale także właśnie z tego pola czystej świadomości. Przed chwilą właśnie mówiłam o tej nadświadomości. Co więcej i co w zasadzie w tym procesie mówienia o intuicji kluczowe, zbadali ci naukowcy, że sygnał przychodzi najpierw do serca. Sygnał przyjdzie najpierw do serca, zanim przyjdzie do umysłu. Będzie to dosłownie, wiecie, sekundę wcześniej, moment wcześniej, ale przyjdzie sygnał najpierw do serca. Serce będzie też ten sygnał szybciej przetwarzać niż umysł. I zobaczcie, sprawdźcie ze sobą, czy to właśnie nie jest w waszym życiu tak, że nagle czasem stoicie przed jakąś, nie wiem, jakimś wyborem, jakąś sytuacją, coś potrzebujecie zrobić i nagle w was pojawia się gdzieś w środku wewnętrznie takie, takie coś, że wiecie. Ręka do góry, kto tak ma. Że wiecie, co zrobić. Ewa Foley tak fajnie mówi, nie wiesz? Wiesz, nie obrażaj swojej intuicji. I to jest ten sygnał, który właśnie dociera do twojego serca szybciej niż do twojej głowy. I to jest ten moment, żeby to chwycić. I teraz są tylko dwa problemy, tylko i aż. Pierwsze jest takie, że potrzebujemy być wystarczająco uważni, wystarczająco wrażliwi i wystarczająco delikatni, na, żeby w ogóle ten sygnał wychwycić. A my żyjemy głośno, żyjemy szybko, żyjemy mocno. Więc często jest tak, że my po prostu w ogóle nie mamy z tym połączenia. O tym, jak się troszeczkę z tym lepiej połączyć, powiem potem. Czyli pierwszy problem, problem polega na tym, że ten sygnał przychodzi, ale my go nie, nie słyszymy, nie widzimy, nie czujemy yy, i tyle. Gdzie potem ten sygnał trafia? No trafia do głowy. O tym za chwilę, co, co będzie, jak trafia do głowy. Ale ten drugi problem, żeby nie stracić wątku. Czyli pierwszy problem jest taki, że nie mamy z tym połączenia, a drugi problem jest taki, że nie mamy odwagi, żeby za tym podążyć.
Bo często jest tak, że to, co gdzieś intuicyjnie właśnie w tym pierwszym odruchu, w tym mm, takim, wiecie, ciach, bach, wiem, w tym właśnie wewnętrznym wiedzeniu, totalnie nieracjonalnym do nas przychodzi, to jest coś, co wymaga od nas jakiejś odwagi, jakiejś trudnej być może decyzji, może wyjścia ze strefy komfortu, może zmierzenia się z czymś nowym, niepewnym. Więc nawet jak już mamy to połączenie i czujemy, to nie mamy odwagi, żeby za tym podążyć. I jak albo się z tym w ogóle nie połączymy, no bo trudno, nie, nie złapiemy tego sygnału, albo nie mamy odwagi, żeby za tym połączyć, no to idzie ten sygnał gdzie? Do głowy. No i wtedy to już co? Po pierwsze, po intuicji. <laughs> Po drugie, moim zdaniem to już w ogóle umarł w butach, nie? Moje przynajmniej doświadczenie takie jest życiowe, że teraz to wtedy to już chomik w kołowrotku, e, koza w labiryncie, czy tam coś innego, nie? W sensie takim, że zaczynamy analizować, zaczynamy e, rozkminiać, zaczynamy rozważać za i przeciw, e, robimy sobie tabelki w Excelu i tak dalej, i tak dalej. Czy to nam pod- pomaga podjąć dobre decyzje? Nie wiem. <laughs> Moje doświadczenie osobiste, słuchajcie, jest takie, że jak ja albo nie mam wystarczającej otwartości, receptywności na ten sygnał płynący z serca, więc go po prostu nie wychwycę, albo go wychwycę, ale nie podążę za nim od razu, tylko właśnie pójdę do głowy, to jest mi bardzo ciężko podjąć dobrą decyzję. W ogóle jest mi bardzo ciężko podjąć decyzję, bo wiecie, ta analiza może trwać w nieskończoność. I jednocześnie, posłuchajcie, ja żyję według tego wewnętrznego prowadzenia od lat. Temat intuicji, temat podążania w życiu za wewnętrznym, za, to, za, tą, za tym wewnętrznym wiedzeniem, za tą wewnętrzną mądrością, za tym naszym wewnętrznym prowadzeniem, to jest w ogóle jeden z głównych tematów mojego życia. I ja od kilku lat za tym idę, podążam, bardzo to wnikliwie, wnikliwie się temu przyglądam i to badam. I mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że nie ma opcji, że ja pójdę za tą intuicją, jeżeli dobrze ją rozpoznam, o tym za moment, i że to będzie zła decyzja. Bo takie pytania często dostaję, no ale, ale czy to na pewno będzie dobra decyzja, jak ja pójdę? No bo wiecie, czasami to wymaga właśnie tej odwagi, zrobienia czegoś nowego, niestandardowego. Nie ma opcji, jeśli gwiazdka, tak? Jeśli dobrze ten sygnał rozpoznasz, to nie ma opcji, że ta decyzja będzie zła. I dlatego warto też sobie na początek, zanim jakoś się w pełni z tym będziemy umieli łączyć, pró- próbować podążać za tym głosem intuicji na takich drobnych rzeczach, które może nie będą miały wpływu, wiecie, jakiegoś radykalnego na całe nasze życie.
I jak zobaczysz raz, drugi, trzeci, podejmiesz decyzję w oparciu o ten sygnał płynący z serca, w oparciu o intuicję i ona będzie dla Ciebie dobra, zobaczysz z czasem, że to była właściwa decyzja, to może wtedy nabierzesz odwagi do tego, żeby podejmować większe decyzje. Nie zachęcam Cię do tego, żeby podejmować decyzje takie, jakie ja podejmowałam z, z intuicji, z wewnętrznego prowadzenia pod tytułem porzucę po dwudziestu latach świetny etat, żeby prowadzić własny biznes, mając kredyt i dwójkę dzieci. Może niekoniecznie od takich warto zaczynać. Ale teraz na moment chciałabym wrócić jeszcze do tej gwiazdki, którą zrobiłam, że jeśli rozpoznasz ten sygnał właściwie. Bo mam takie poczucie, w ogóle dużo się mówi o intuicji, o tym wewnętrznym prowadzeniu w świecie, w świecie rozwoju osobistego, duchowego, whatever. Bardzo dużo się o tym mówi, że warto, ja się totalnie pod tym podpisuję, ale bardzo mało się o tym mówi, jak trudne to jest, rozpoznanie tego głosu. To nie jest łatwe. I nie mówię tego po to, żeby Cię zniechęcić, wręcz przeciwnie. Będę Cię zachęcać w tym wideo do tego, żeby za tym Twoim wewnętrznym, żebyś za tym Twoim wewnętrznym wiedzeniem podążała i podążał, ale chciałabym trochę zdjąć, wiecie, takiej iluzji z tego, że to jest takie proste, że, roz, że, że to jest tak łatwo rozpoznać, wiecie, jest, są ma, masę materiałów na tym, wiecie, głos ego versus głos y, intuicji, tak? Jak rozpoznawać i w ogóle jak za tym podążać i, i super. Ale to nie jest proste. Słuchajcie, jestem w tym od lat i czy myślicie, że ja za każdym razem wiem, z jakiego miejsca ten głos do mnie przychodzi? Czy on jest właśnie z tego pola czystej świadomości, z mojego serca, czy to jednak jest mój umysł? Nadal się mylę. Nadal się mylę. To nie jest takie proste. Dlatego warto praktykować. I ja, słuchajcie, mogę naprawdę podać całą masę przykładów ze swojego życia, gdzie wyszłam na jakieś, wiecie, sesje, warsztaty i tak dalej, gdzie w ogóle celem było takim właśnie połączenie się z tym serduchem i, i właśnie otrzymanie tych przekazów różnego rodzaju. I ja nie umiałam tego rozpoznać na ten moment, w którym tam byłam. Wydawało mi się, że nie no, pff, absolutnie, wewnętrzne wiedzenie. A potem z czasem życie weryfikowało, że jednak nie. Że jednak nie, że to nadal była głowa. Dlatego, żeby, wiecie, ja chciałabym być też uczciwa z Wami, że to nie jest takie proste, ale warto, ale warto, bo jak już troszkę się w tym zadomowisz, troszkę się w tym wyćwiczysz, to wtedy możesz mieć pewność, że ta decyzja jest właściwa. I yy, ja, tak jak mówię, mylę się, ale są też takie momenty, że wiem, że to stamtąd, że wiem to z tego właściwego miejsca i wtedy to zdejmuje ogromny ciężar z tej decyzji, bo ja wiem, że to jest właściwa decyzja. Ja nie potrzebuję wtedy tony odwagi, żeby tej decyzji podjąć. No, idąc tym przykładem tego rzucenia, rzucenia etatu, tak? Świetnego, dyrektorskiego stołka po dwudziestu latach, to wszyscy mówią, a to musiała być dla Ciebie trudna decyzja. No nie, właśnie nie. Bo ja wiedziałam, z jakiego miejsca ta decyzja przyszła.
I wtedy, wiecie, wtedy lęk ci nie straszny. Wtedy te, nie ma tylu obaw. Możesz wystać w tej niepewności, bo wiesz, że to właściwa decyzja. I teraz słuchajcie jeszcze właśnie na chwilkę a propos tej, tego lęku, tego, bo, bo już ten temat emocji się pojawił. Czym charakteryzuje się intuicja? Z mojego doświadczenia wynika i z moich wieloletnich badań, że intuicja jest neutralna emocjonalnie. A już na pewno, a już na pewno nie ma tam takich emocji jak lęk czy strach. Bo my czasami, słuchajcie, mylimy, czas właśnie, czasami przychodzą do mnie klientki, czy, czy gdzieś tam wśród znajomych i mówią, o, coś mi tam ostrzegło, że nie idź, bo coś się stanie, ola Boga. No, to na pewno już nie jest intuicja. To możesz być pewna i pewien na sto procent, że to nie jest intuicja. Jak żyjesz z nadświadomości, tam nie ma lęku. Tam jest czysta miłość i pełnia twojej mocy. Tam nie ma lęku. Więc jak ty czujesz, że to jest, że tobie się wydaje, że to jest przekaz intuicyjny, ale tam są takie emocje jak właśnie lęk, strach, obawa, wątpliwości, to nie jest intuicja, po prostu. Jesteś w głowie. To, co też charakteryzuje intuicja i dlatego też tak nam ciężko się z nią połączyć, to to, że to jest bardzo ciche, bardzo subtelne, bardzo delikatne, bo nasza głowa gada, gada głośno. O, no to, że głowy nie usłyszysz, to nie ma, nie ma opcji, nie? Usłyszysz na sto procent. Ale intuicja jest cichusieńka. Ona jest tak delikatna, tak subtelna, że ty potrzebujesz się wyciszyć, żeby ją usłyszeć zazwyczaj. I to jest właśnie znowu to, co już mówiłam, że mam problem, żeby się z tym połączyć, bo żyjemy za głośno, za szybko, za intensywnie, za mocno. I jak ten cichusieńki, delikatny, ten impuls, ten cichusieńki, delikatny, subtelny impuls ma się przez to przebić? Nie ma szans. Inne, słuchajcie, cecha, oprócz tej neutralności emocjonalnej, oprócz tego, że to jest takie ciche, delikatne i subtelne i oprócz tego, że to jest związane z nadświadomością i że jest to fenomenserca, ale to już jest level master, słuchajcie, to to jest, słuchajcie, to, że ja zauważyłam, że gdy dostaję taki przekaz intuicyjny, zmienia się rytm mojego serca. Ale to jest znowu tak subtelne, tak delikatne, bo wiecie, to nie jest to, że nagle zaczyna mi łopotać serce. <laughs> Serio. No nie. To już wiem wtedy, że nie intuicja. To wtedy wiem na sto procent, że nie intuicja. Czyli znowu na bardzo subtelnym, delikatnym poziomie zmienia się rytm mojego serca. Ja kładę rękę na sercu i czuję, i że coś się dzieje, ale to jest bardzo delikatne, bardzo subtelne, tak jak mówię, level master. Więc teraz, skoro już wiesz, z jakiego miejsca przychodzi intuicja, Jakim jest zjawiskiem? Serca, świadomość, neutralna emocjonalnie, cicha, delikatna, możesz, zmienia się rytm Twojego serca. To co teraz robić, żeby wzmacniać to połączenie? Bo tak jak mówię, warto. Dlatego, że Twoje decyzje życiowe, gdy podążasz za tym wewnętrznym wiedzeniem, są znacznie łatwiejsze. Po prostu le- łatwiej i lżej Ci się żyje. Bo zobacz, ile Ty czasu spędzasz na tym, żeby rozkminiać jakieś decyzje, czy w lewo, czy w prawo, czy tak, czy siak. Ile czasu Cię to kosztuje, ile energii tam, tam idzie. A jak jesteś otwarta i otwarty na to wewnętrzne prowadzenie, to to ciach, bach, wiesz, idziesz. No dobra, trochę teraz przesadziłam, bo to nie jest znowu tak łatwe, po pierwsze, żeby się z tym połączyć i żeby mieć odwagę, żeby za tym podążyć, ale generalnie jak już się połączysz i jak już za tym pójdziesz, to możesz być pewna i pewny, że to jest właściwe. I teraz co potrzebujesz zrobić, to właśnie praktykować tą subtelność w sobie, tą uważność w sobie, to połączenie z biciem Twojego serca. Zobacz, jakiej to wymaga uważności, jakiej receptywności, jakiej subtelności z Twojej strony. Czyli znowu będą takie słowa jak cisza, jak bycie w ciszy, jak medytacja, jak kontemplacja. To się pojawia w moich y, filmach bardzo często i będzie się pojawiać. Sorry. <laughs> Taka, ta, taka rzeczywistość będzie się pojawiać. I, I znowu też można chodzić, jak najbardziej trenować. Jak ktoś chciałby potrenować y, połączenie z intuicją pod moim okiem, to ja też zapraszam. Tak jak mówię, nie gwarantuję sukcesu od razu, ale z czasem jasne, praktykuj. Siadaj, rozpoznawaj te delikatne, subtelne sygnały płynące z Twojego serca. Warto. Warto. I słuchajcie, jeszcze jedna rzecz ostatnia, którą chciałam powiedzieć, bo to ostatnio też gdzieś tam u moich klientek, czy, czy, czy gdzieś w ogóle w środowisku się pojawia, że i to, to też może być takie trudne w takim podążaniu w ogóle w życiu za głosem właśnie intuicji serca. To jest zazwyczaj tak, że jak dostajesz jakieś przekazy, jakieś sygnały, to idąc za tym widzisz tylko kawałek drogi. <laughs> To jest trudne, bo my lubimy planować, my lubimy w ogóle dalekosiężne plany i w ogóle na wiele tygodni, miesięcy, żeby nie powiedzieć lat do przodu. Jeżeli chcesz żyć w zgodzie ze swoją intuicją, w zgodzie ze swoim prowadzeniem serducha, z tym wewnętrznym wiedzeniem, to będzie Ci bardzo ciężko długofalowo planować, bo nie wiesz, co będzie za trzy lata. Powiem Ci więcej, nie wiesz, co będzie za rok. Ja na przykład nie wiem, jak będzie wyglądało moje życie za pół roku. Nie wiem.
Widzisz kawałek drogi, dostajesz tylko kawałek. I jak podążysz za tym kawałkiem, dostajesz kolejny. I znowu pójdziesz i dostajesz kolejny. I jest to prowadzenie. Gwarantuję Ci, że jest to prowadzenie. Gwarantuję Ci to. Mówię Ci to ze swojego doświadczenia. Nie mówię Ci tego, bo przeczytałam to w książce albo usłyszałam gdzieś na warsztacie. Dostajesz prowadzenie. Dostajesz prowadzenie, ale potrzebujesz się nauczyć i przyzwyczaić do tego, że zobaczysz tylko kawałek. Czyli płyniesz z tym nurtem życia, z tym, co przychodzi, a odkładasz na bok długoletnie planowane. I znam osoby, które nawet nie tylko żyją tak, ale nawet swoje biznesy tak prowadzą. Moja, jedna z moich mentorek biznesowych, która prowadzi świetnie prosperujący biznes, ona mówi, moje plany sięgają góra trzy miesiące. To są góra trzy miesiące w planowaniu biznesu, działań biznesowych. Bo ja nie wiem, co będzie potem, gdzie mnie serducho zawoła. Bardzo jestem ciekawa, jak Ci to wszystko brzmi. E, czy w ogóle ta moja definicja z Tobą rezonuje? Czy w ogóle to, o czym wszystkim opowiedziałam, też gdzieś jest Twoje, czy nie? I to też jest okej. E, jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę. Jeśli chciałabyś i chciałbyś się podzielić, jakie są Twoje doświadczenia z intuicją, czym ona dla Ciebie jest, to napisz komentarz. Ja zawsze z przyjemnością je czytam, zawsze na nie odpowiadam. I przede wszystkim zostań ze mną na kanale. Do zobaczenia kolejnym razem.